Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was z recenzją z cyklu Recenzja w sześćdziesiąt sekund książki, o którą mnie prosiliście z Book Haula, czyli Pralnia Serc Marigold. I tutaj słuchajcie, przy tej recenzji to zadam Wam najpierw takie pytanie, co byście powiedzieli, gdyby ktoś Wam zaproponował usunięcie złych wspomnień. Można powiedzieć, żebyście mogli zacząć z czystą kartą. Można by też było usunąć wszystkie Wasze złe traumy. Jak myślicie, czy to by poprawiło Wasze życie? Bylibyście bardziej szczęśliwi? Jakie to by miało konsekwencje dla Waszego teraźniejszego życia, tak, na ten moment? Jakby się to życie zmieniło? O tym właśnie jest ta książka, tak? Pralnia Serc Marigold. Tu poznajemy Jean, która właśnie jest wytworem, jest dzieckiem świata magicznego i realnego. Łączy w sobie siłę magii i siłę ludzką uczuć, emocji. Właśnie ma pewnego rodzaju zdolności, ale też potrafi odczuwać i, i chciałaby czasami nawet móc, nie wiem, kochać, odczuwać smutek. Chciałaby być bardziej właśnie tak jak, jak ludzie. Jej historia tutaj zaczyna się, że mamy y, miasteczko magiczne, ludzie są tam szczęśliwi, ale trafia do niego kobieta ze świata ludzkiego, staje się no, żoną jednego z mieszkańców, no i właśnie rodzi im się córka, która łączy te dwa światy. Rodzice znikają i ona ich szuka przez tysiąclecia. Ciągle następuje reinkarnacja jej osoby i ciągle ona jest młoda, ale tych rodziców nie potrafi znaleźć. I w końcu postanawia przekuć te wszystkie swoje no, talenty na to, żeby pomagać ludziom. I o tym jest ta książka, czyli właśnie ona chce pomagać im, usuwając te wspomnienia, czyli wyprać z serca, ale też czasami wygładzić, czyli na zasadzie prasowania, albo tylko delikatnie ściereczką oczyścić coś. I ile osób się zdecyduje skorzystać z jej usług, jakiego dokonają wyboru, jeśli będzie opowiadała im, jakie to będzie miało za sobą konsekwencje niosło, jak się zmieni ich życie, jak się zmieni życie naszej bohaterki, no to tu już zapraszam Was do lektury. Książka, która, powiem Wam, za jakiś czas zmusza nas do takiej głębokiej refleksji, gdzie musimy siąść, zatrzymać się, przeczytać jeszcze raz dane zdanie, no i wejść głęboko, głęboko, że tak powiem, w nas. Więc gorąco Wam polecam. Krótka, ale bardzo głęboka w treści literatura azjatycka. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.